Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj po raz kolejny zaglądam do pudełka z grą Hostage Negotiator. Gra została wydana przez Van Ryder Games. Jest to tytuł, w którym wcielimy się w rolę policyjnego negocjatora, próbującego oswobodzić wziętych przez porywacza zakładników. Jednocześnie naszym zadaniem jest także poradzenie sobie z tym porywaczem, okiełznanie go, czy to pochwytując, czy to eliminując. W grze zmagamy się z różnymi porywaczami. W podstawowej wersji mieliśmy trzech porywaczy, a jakiś czas temu pokazywałem Wam także otwarcie dodatkowych rozszerzeń zamkniętych w tego typu boosterach, w ramach których pojawia się czterech dodatkowych porywaczy. Jest ich więcej, ale akurat czterech Wam pokazywałem. Jednym z nich jest Connor i Ogden w dodatku numer jeden. I dzisiaj relacja z rozgrywki właśnie przeciwko temu porywaczowi. Każdy z mini dodatków wprowadza jakieś nowe, specyficzne zasady. I jeśli chodzi o dodatek numer jeden, w którym naszym oponentem jest Connor i Ogden, to tego typu mechaniką, mechaniką są specjalne karty informatora. Mianowicie założenie jest takie, że pośród wziętych przez porywacza zakładników jest jeden z nich, który jest w stanie się z nami komunikować, ale musi to robić w sposób dyskretny, tak żeby nie zdradzić porywaczowi swojej tożsamości, bo inaczej zostanie zlikwidowany. Stąd tak długo jak ten zakładnik jest żywy i nie został przez Connora wykryty, mam także dostęp do trzech specjalnych kart konwersacji, które to mogę w trakcie swojej tury kupować. Jeśli chodzi o samego porywacza, Connor i Ogden był prezesem bardzo cennej i bardzo dużej firmy, ale z uwagi na stratę, z uwagi na stratę wartości udziałów tej firmy aż o siedemdziesiąt procent w trakcie dwóch dni, nagle okazało się, że zarząd zdecydował o tym, że Connor powinien odejść ze stanowiska. Jak łatwo się domyśleć, nie spodobało mu się to rozwiązanie, w końcu to on jest prezesem. W związku z tym postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, wziąć zakładników i w ten sposób wymóc na organizacji odwołanie decyzji. Jest to zresztą powód, dla którego jednym z podstawowych żądań Connora, które od razu jest w grze i które jest od razu odsłonięte, jest cofnięcie zakończenia kontraktu.
To żądanie działa w ten sposób, że możemy wydać pięć punktów konwersacji, aby zignorować do końca rozgrywki specjalną zdolność Connora. A specjalna zdolność Connora jest dosyć uprzykrzająca życie, bowiem cechuje się on dosyć niskim poziomem cierpliwości. Mianowicie w trakcie tury nie więcej niż cztery karty konwersacji mogą być zagrane w trakcie rozmowy z Connorem. Dotyczy to również, co istotne, kart zagrywanych koszulką do góry, czyli tych, które spieniężamy za punkty konwersacji. Bardzo uciążliwe, uniemożliwiające w zasadzie wykręcanie dużych kombo, więc prędzej czy później trzeba będzie zapłacić pięć punktów konwersacji, żeby pozbyć się tego mocnego ograniczenia. Pozostałe informacje: dziewięciu zakładników, poziom terroru początkowy cztery, czy też poziom zagrożenia. Jeśli chodzi o żądania, to pierwszym jest wspomniane wcześniej odwołanie zakończenia kontraktu. Poza tym musimy przygotować także jedno inne podstawowe żądanie, główne żądanie i jedno żądanie związane z próbą wy-, wymsknięcia się z miejsca, w którym Connor tych zakładników przetrzymuje. W związku z tym wypada także przygotować talię kart terroru. Pośród kart, które składają się na to rozszerzenie, znajdują się także specjalne karty terroru, które być może trafią się w trakcie tej rozgrywki. Jest też jedno wydarzenie przełomowe, które także wtasowałem do puli wszystkich wydarzeń przełomowych. Dobieram jedno, które zasili stos wydarzeń, wydarzeń i kart terroru, a do tego dokładam dziesięć kolejnych kart, konstruując w ten sposób trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć, konstruując w ten sposób stos kart terroru. Do tego trzeba dołożyć żądania. U Connora są trzy żądania, jedno już jest odsłonięte, jeszcze jedno losowo żądanie dokładam, na przykład to, przy czym na razie jest ono niejawne, a spośród żądań ucieczki, których też jest jedno specyficzne, przyporządkowane do Connora, dokładam jeszcze jedno. Uczyniwszy to wszystko, jestem gotowy do rozegrania partii. Zaczynam w związku z tym rozgrywkę. Ok. Początkowy poziom zagrożenia wynosi cztery i wziąwszy pod uwagę to, jak wielu jest zakładników, będę próbował zbijać ten poziom zagrożenia, tak żeby dotrzeć do minimalnego poziomu i w ten sposób wyławiać zakładników, być może grając też na Minor Extraction. Więc w pierwszej kolejności moim priorytetem będzie pozbycie się tego bardzo uciążliwego ograniczenia i nazbieranie pięciu punktów konwersacji. Zacznę więc od zagrania karty Small Talk.
I zobaczmy. No i wypadła czwórka, co by znaczyło, że musiałbym odrzucić dwie karty, żeby uzyskać dwa punkty konwersacji. Lub, jeśli się na to nie zdecyduję, to konwersacja automatycznie dobiegnie końca, będę miał tylko jeden punkt konwersacji. I chyba pójdę w tym kierunku, nie będę na razie odrzucał kart. Za ten jeden punkt konwersacji wybiorę, dokupię kartę I'll buy you some time. Kartę, która jak widzicie, muszę jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Do, dokupię tą kartę, kartę. Ta karta bowiem pozwoli mi na wydanie mniejszej liczby punktów konwersacji po to, żeby móc potem uczynić zadość któremuś z oczekiwań Connora, więc dobieram ją, niewątpliwie mi się przyda. Koniec tej konkretnej fazy. Dobieram pierwszą kartę terroru, to wędruje na stos kart odrzuconych. Pierwszą kartą choose one conversation card in the available area with cost of five or greater and remove it from the game. Ok, patrząc teraz na to, co tutaj kosztuje pięć lub więcej, z czego nie będę, <coughs> z czego nie będę korzystał. Major Extraction. I'm coming to talk. Wywalam tę kartę, więc do niej już w trakcie tej rozgrywki nie będę miał dostępu. Nowa tura, w trakcie której, w trakcie której zacznę od What are your demands, żeby ustalić, jakie są żądania Connora. Jest jeden sukces, co znaczy, że mogę odsłonić żądanie. Odsłonię drugie podstawowe żądanie. Major Demand, Golden Parachute, a więc złoty spadochron. Mogę wydać x punktów konwersacji. Za każde trzy wydane w ten sposób punkty uwalniam jednego zakładnika, ale nie mogę tego wykorzystać, żeby pojmać Connora. W trakcie każdej fazy terroru, przed odobraniem karty terroru, muszę odrzucić kartę terroru z wierzchu talii, czyli uczynienie zadość temu oczekiwaniu sprawi, że później rozgrywka będzie trwała w praktyce prawie dwa razy krócej, bo będą niestety dwie karty terroru dobierane na turę, więc jest to dosyć kłopotliwe. Dobra, zostało jeszcze jedno nieznane żądanie. Dobrze byłoby je też u-, ujawnić, bo część kart terroru, jak mogliście się przekonać z innych rozgrywek, ma także anotację, że jeśli są jakieś nieujawnione ujawnione żądania, to wtedy wzrasta poziom zagrożenia. Więc raz jeszcze what are your demands, licząc na to, że uda się ujawnić ostatnie z żądań.
I wypada faktycznie jeden sukces, więc mogę także ujawnić ostatnie żądanie. Tym jest helikopter. Cztery konwersacji, cztery punkty konwersacji, do końca konwersacji dwie kostki, ale minus jest taki, że jeśli uczynię zadość temu żądaniu, to wtedy Connor ucieknie na końcu konwersacji, czyli w praktyce jest to finisher, który pozwala na zakończenie rozgrywki. Ale plus jest taki, że ujawniłem, ujawniłem w tym momencie już wszystkie żądania Connora. Po wykonaniu tej czynności zagram small talka, drugiego, którego mam na ręku. Jest jeden sukces, co daje mi dwa punkty konwersacji. Mhm. Zagram I'll buy you some time, licząc na to, że uda się wyrzucić jeden sukces. Ale nie ma sukcesów, co jest niesamowicie złą wiadomością, bo to oznacza, że ponieważ wykonywałem rzut dla karty informatora, to informator zostaje przez Connora wykryty. A więc wszystkie karty informatora są permanentnie usuwane z gry i w ten oto sposób muszę sobie radzić w trakcie tej rozgrywki bez tych kart. Więc w praktyce straciłem w tym momencie już cztery karty, bo przypomnę także na skutek Don't even think about it straciłem możliwość wpływania na Connora. W efekcie zagrałem w trakcie tej kolejki już cztery karty, a co za tym idzie, nie mogę zagrać więcej, bo przypomnę, cały czas jeszcze działa ograniczenie dotyczące Connora. Więc wydaję w tej chwili dwa punkty konwersacji, za które kupię Just Stay Calm. Dobieram także small talka i kończę swój ruch. Dobieramy kartę terroru. Proszę, proszę, a moment of weakness. Jeden z zakładników został wypuszczony. Być może na kanwach sprzeczki z wykrytym informatorem. Nowa tura. Nowa tura, w trakcie której potrzebuję dużo punktów konwersacji. Jak je nabudować? Wydaje mi się, że potrzebuję dwóch small talków, aby móc pomyśleć w ogóle o odrzuceniu tej strasznej rzeczy. Więc spróbuję obniżyć poziom niezadowolenia i zagrożenia po stronie Connora. Zagram Keep Cool. Jest jeden sukces, więc zagrożenie spada o jeden. Dołożę jeszcze jedno Keep Cool. Byłoby udane, gdybym odrzucił dwie karty, ale nie chcę tego robić, więc tracę punkty konwersacji. Zagram Just Stay Calm.
I tu niestety efekt jest taki, że konwersacja się kończy, a poziom zagrożenia wzrasta. To chyba było niepotrzebne zagranie z mojej strony. Dobieram karty za darmo, bo tylko to mogę zrobić. I sytuacja nie wygląda na razie zbyt dobrze. Kolejna karta. Zagrożenie wzrasta o jeden. Gdyby były jakieś nieujawnione żądania, to wzrosłoby o jeszcze jeden, ale na szczęście wszystkie żądania są ujawnione, ale w tym momencie poziom zagrożenia jest wyższy niż początkowy. Wielu kart na ręku nie mam. Gdyby udało mi się zaliczyć dwa small talki na sukcesie, to potem wystarczyłoby dorzucenie jednej karty, żeby pozbyć się tego świństwa, więc spróbujmy. Zagram pierwszego small talka. I jest jeden sukces, dzięki czemu dostaję dwa punkty konwersacji. Teraz dwie opcje. Albo po prostu spieniężam te karty na pewniaka, albo zagrywam small talka. Ryzyko jest takie, że może mi się to po prostu nie powieść. Zaryzykuję, bo straciłem sporo czasu poprzednio, więc liczę na to, że teraz uda się nadrobić. Jest sukces. Dzięki temu spieniężam tylko jedną z tych kart. I dzięki temu mam pięć punktów konwersacji, które od razu wydaję, żeby uczynić zadość żądaniu i w ten sposób, w ten sposób pozbywam się kłopotliwego ograniczenia. Dobieram kartę za zero, gdyż tylko na to mnie stać i czas na kolejną kartę terroru. Make a threat roll. Musimy więc wykonać rzut. Jest sukces, to znaczy, że Connor wypuścił jeszcze jednego zakładnika. Nowa tura, w trakcie której już nie wiąże mnie ograniczenie, ale nie mam zbyt dużego potencjału do kupna kart, więc koncentruję się na zbijaniu poziomu zagrożenia. Keep cool. Spokojnie, Connor. Dwa sukcesy, co znaczy, że zbijam o jeden i dodatkowo dostaję punkt konwersacji. Drugie keep cool. Znowu to samo. I zostało mi What are your demands, które mógłbym spieniężyć, ale mogę też zachować tę kartę, więc zachowam ją na razie na później. Wydaję dwa punkty konwersacji, a żeby dobrać Just Stay Calm. Oprócz tego karty za darmo, dwa Keep Cool wędrują do puli do dobrania w kolejnej turze. Karta terroru. Karta terroru, która po prostu przemiela talię, więc muszę wybrać kolejną. To jest mniejsze żądanie. Mogę uczynić mu zadość w trakcie konwersacji, dostaję wtedy kostkę dodatkowo do końca tej konwersacji. Ale jeśli się na to zgodzę, to jeżeli jakikolwiek rzut nie uda mi się w trakcie tej konwersacji, to automatycznie kończy tę konwersację. Bardzo fajny bonus. Wydaje mi się, że na pewno będzie można w kluczowych momentach, w kluczowym momencie z tego skorzystać. Jestem już w tym momencie już w zasadzie za połową rozgrywki. Sytuacja nie wygląda dobrze, ale zbliżam się powoli do poziomu minimalnego zagrożenia, na czym mi szczególnie zależy. Więc spróbuję zbić raz jeszcze to zagrożenie, grając Just Stay Calm. I są znowu dwa sukcesy, jakoś mi się to udaje. O dwa spada zagrożenie dzięki zagranemu Just Stay Calm. To oznacza, że wkraczam do strefy, gdzie mogę już miotać trzema kośćmi, co jest bardzo, bardzo dobrą informacją. Więc zagram Small Talka. Tym razem już na trzech kostkach. Dwa sukcesy dają mi aż trzy punkty konwersacji. Zagram jeszcze jednego Small Talka ponownie na trzech kostkach. Tym razem sukcesu nie ma, co dałoby mi punkt konwersacji, zakończyło turę i nie będę się z tym kłócił, więc zróbmy w ten sposób. Mam cztery punkty konwersacji. Jakie w tym momencie wydać? Na pewno dwa keep coole za darmo wędrują do mnie. Wezmę jedną przerzucarkę, Just Stay Calm i jeszcze jedną przerzucarkę. Więc w ten oto sposób będę mógł skutecznie zbijać poziom zagrożenia, uwalniając w ten sposób zakładników. Takie będzie podejście do rozgrywki. Dobra, to tyle jeśli chodzi o moje zagrywki. Teraz czas na fazę terroru. Niestety, I'm getting angry. Bardzo, bardzo irytująca karta, bo aż o dwa podnosi poziom zagrożenia, więc to, co udało mi się teraz tak pięknie nadrobić, spowodowało niestety, że to, co udało mi się nadrobić, straciłem w trakcie tej jednej tury. Jeszcze trochę kart terroru jest, ale już niewiele, więc jestem w tym momencie na granicy. Ale mam teraz sporo kart, dzięki którym myślę, że będę mógł coś zdziałać sensownego. Więc zacznę od Keep Cool. Brak sukcesu. Minus jeden punkt konwersacji. Jeszcze raz Keep Cool. To samo, czyli passa się odwróciła. Nie będę tego przerzucał. Zagram Just Stay Calm. Dwa sukcesy. Bardzo dobry rzut. I nic więcej nie jestem w stanie już w tym momencie zrobić, bo What are your demands do niczego mi się nie przyda. No chyba, że chyba, że wydam trzy karty. Nie, bo jestem na minus dwa, więc to nie ma żadnego sensu. Nie kupuję nic poza darmowymi kartami. Just stay calm, keep cool. I karta terroru. Roll a die and add hostages to the pool. Zobaczmy, czy się pojawią jacyś nowi zakładnicy. Szósteczka oznacza, że pojawia się jeden nowy zakładnik, co mi mocno niestety uprzykrzy życie.
No i co? Niewiele w tym momencie jestem w stanie wykrzesać, bo <clears throat> mam tylko jedno Just Stay Calm, obniżające poziom zagrożenia o dwa. Bezwzględnie by mi się przydało to zagrać, więc zagrywam. Trzema kośćmi mogę miotać. Jeden sukces, więc obniżam poziom zagrożenia o jeden, chyba że spróbuję przerzucić, spróbuję przerzucić, żeby dwa sukcesy uzyskać, ale niestety się to nie udało. Teraz zagram Small Talka. Jeden sukces, potencjalnie dwa, jeden mi wystarczy. Jeszcze jeden Small Talk. Trzy sukcesy, no ale wiadomo, że trzy to już nic mi nie daje. Trzy punkty konwersacji. No i przy pięciu punktach wydam jedną kartę, żeby mieć sześć punktów i z tych sześciu punktów na pewno dobiorę oczywiście karty za darmo. Wezmę A Bold Lie za cztery i za jeden, za dwa, przepraszam, wezmę kolejny Just Stay Calm. Dużo zależy od tego, co się teraz pojawi pośród kart terroru. Pojawiło się This is going nowhere. Zniknął jeden z zakładników, co paradoksalnie nie jest dla mnie takim złym rozwiązaniem, bo w ten sposób obniżyła się pula o jednego zakładnika. Zostały mi w zasadzie trzy kolejki do zagrania. W trakcie tych trzech kolejek muszę bezwzględnie uwalniać na potęgę zakładników, ale teraz każde obniżenie poziomu zagrożenia to uwolniony zakładnik, więc trzeba z tego absolutnie mocno korzystać. Uczynię zadość temu żądaniu, dzięki czemu dostaję dodatkową kostkę. Oczywiście, jeżeli okaże się, że nie wyrzucę żadnego sukcesu, to wtedy konwersacja dobiega końca, ale liczę na to, że jednak się to powiedzie. Więc zacznę od Just Stay Calm. Mm. Zacznę od Keep Cool. I rzucam czterema kośćmi. Trzy sukcesy, czyli dwa sukcesy to obniżenie poziomu zagrożenia o jeden, podniesienie konwersacji. Jeden zakładnik został dzięki temu uwolniony. Mam też drugie Keep Cool, którym też rzucę czterema kośćmi. Oho, ho. To by zakończyło konwersację, więc tu nie mam wyjścia. Mogę zaryzykować i zrobić przerzut albo odrzucić dwie karty. Więc odrzucę dwie karty, żeby zamienić to na sukces, dzięki czemu uwalniam jednego zakładnika. Teraz zagrywam A Bold Lie. Tu by się przydały dwa sukcesy, bardzo by się przydały. I są dwa sukcesy, dzięki którym aż trzech zakładników zostało uwolnionych i podniosłem swój, swój poziom konwersacji o jeden i wreszcie Just Stay Calm. Ponownie trzy sukcesy, dwóch zakładników zostało dzięki temu uwolnionych. To niniejszym oznacza, że w tym momencie w puli zakładników nie ma już żadnego zakładnika, więc kolejny zakładnik, jakiego bym uwolnił, spowoduje automatycznie poddanie się Connora Ogdena. Więc teraz, gdybym miał jeden, jedyny punkt konwersacji więcej, no nie, tego nie może, to nie mogło być wykorzystane, więc faktycznie z tym nie mogłem sobie poradzić. Mam dwa punkty konwersacji. Co z tymi dwoma punktami konwersacji zagram? Kupię jedno Just Stay Calm i darmowe karty. I mam nadzieję, że w tym momencie karta terroru, którą dobiorę, nie popsuje sytuacji, bowiem jest ona w zasadzie gotowa do kończenia rozgrywki. Karta terroru. Co na niej będzie? Roll a die. Specyficzna karta Connora. If the result is greater than the number of cards in your hand, you may take a conversation card with a cost equal or less than the number rolled. Super, bo ta karta nic złego mi nie robi. Mam cztery karty w ręce. Jeżeli wyrzucę pięć lub sześć, to będę mógł także dobrać kartę. Bardzo fajnie. Wypadła szóstka. You may take a conversation card with a cost equal or less than the number rolled. Rewelacja, bo dzięki temu mogę dobrać kartę wartą sześć lub mniej. Co mi jest potrzebne? Potrzebne mi są wyłącznie karty, które obniżają w tym momencie poziom zagrożenia, bo to powoduje automatyczne uwolnienie ostatniego uwolnienie, powoduje automatycznie pojmanie Connora. Więc z tych kart mogę pójść na łatwiznę i wziąć Just Stay Calm albo A Bold Lie. To nie ma żadnego znaczenia z uwagi na to, że w tej chwili i tak wystarczy mi uwolnienie jednego, wystarczy mi wyrzucenie jednego sukcesu, więc wezmę A Bold Lie, bo ta nie kończy konwersacji. I przechodzę do kolejnej tury, w trakcie której mam nadzieję zakończyć rozgrywkę. <clears throat> Mam dwie karty obniżające poziom zagrożenia. Zacznę od A Bold Lie, bo to nie kończy konwersacji, w przeciwieństwie do Just Stay Calm. Przy czym tutaj już mam tylko trzy kości, bo przypomnę, ta kość dodatkowa była ważna tylko do końca tamtej konwersacji.
Więc trzema kostkami muszę wyrzucić co najmniej jeden sukces. Wypadł jeden sukces, co znaczy, że Connor E. Ogden w obliczu uwolnienia wszystkich zakładników, pozbawieniu życia jednego biednego z nich, postanowił poddać się i zakończyć okupację budynku swojej firmy. Tak kończy się w związku z tym ta rozgrywka. Connor E. Ogden jest interesującym porywaczem. Wydaje mi się, że tu kluczowe było absolutnie zbicie poziomu zagrożenia. Bardzo uciążliwa jest specjalna zdolność Connora, która powoduje, że nie możemy zagrywać więcej od czterech kart. W momencie, gdy już to ograniczenie odpada, to w dużej mierze rozgrywka staje się bardzo standardowa. Przy czym nie wykorzystałem w ogóle potencjału kart informatora, bo jak widzieliście, pechowy rzut spowodował, że od razu tę kartę musiałem usunąć. Może zbyt pochopnie wykonałem od razu rzut, ale generalnie te karty działają w ten sposób, że jedna z nich pozwala na płacenie mniej za, za uczynienie zadość żądaniom porywacza. Dodatkowo jedna z nich pozwala na dorzucanie kart terroru do talii, czyli na wydłużanie czasu rozgrywki, a trzecia pozwala nawet na uwalnianie jednego z zakładników bez żadnych negatywnych konsekwencji. W przypadku jednego sukcesu powoduje to wzrost zagrożenia, ale w dalszym ciągu to karta ratująca ludzi. Więc tak oto dobiega końca już ta rozgrywka. Dziękuję Wam bardzo za jej obejrzenie. Zapraszam Was też do innych filmów na Wojennik T V. Jeśli jesteście zainteresowani innymi filmami o Hostage Negotiator, to na kanale jest zarówno recenzja tego tytułu, jak i kilka innych relacji z rozgrywek. Zapraszam Was również na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam świetnego dnia i do zobaczenia następnym razem.